Dzień dobry. Dzisiejszy dzień zaczynamy w Zambrowie, w hostelu Fabryka Jedzenia. Można powiedzieć, że dzień zaczyna się politycznie wielką sensacją, bo dyskusją na temat sytuacji małych i średnich przedsiębiorstw, dyskusją między Tuskiem i Kaczyńskim. A więc rozmowa między Tuskiem i Kaczyńskim jest możliwa. Znaczy w tym przypa- konkretnym przypadku chodzi o pana Eugeniusza Kaczyńskiego, który jest właścicielem tego, tego hostelu i ma no, podobne problemy, niezależnie od tego, że jest przedsiębiorczym, bardzo doświadczonym przedsiębiorcą i, i na pewno da radę przetrwać ten trudny okres związany z podwyżkami cen energii i gazu, ale również te dane, które przytoczył i które dotyczą tego hostelu, one również każą, powinny przynajmniej kazać zastanowić się rządzącym nad ochroną przede wszystkim mikroprzedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców przed tymi nadmiernymi podwyżkami cen gazu. No, jak na razie zanosi się, że tutaj czterysta procent więcej będzie trzeba płacić za, za gaz i to już naprawdę stanowi duże obciążenie. A tutaj pracuje na stałe osiemnaście, osiemnaście osób i to, co jest główną troską właściciela tego obiektu, tego hostelu, to jest przede wszystkim możliwość utrzymania miejsc pracy dla tych ludzi, bo jak sam podkreśla, on, on sam na pewno jakoś ten, ten ciężki czas przetrwa, ale chodzi o kondycję każdej firmy. I dlatego jeszcze raz, wiem, że za chwilę premier Morawiecki będzie miał swoją konferencję, więc zwracam się bezpośrednio do pana premiera, żeby bardzo poważnie potraktować, tak jak jakoś uwzględniliście tę naszą propozycję, aby ochronić nie tylko użytkowników lokali mieszkalnych przed nadmiernymi podwyżkami cen gazu, ale także te obiekty publiczne, takie jak D P S-y czy domy kultury, równie istotne i z punktu widzenia gospodarki, no właściwie to jest problem wagi pierwszorzędnej. Należałoby przyjąć te poprawki Senatu, jakie proponujemy, dzięki którym można by dać taką ochronę mikro, małym i średnim przedsiębiorstwom. Chodzi tutaj o bardzo prostą poprawkę, to nie wymaga jakichś wielkich debat, tak aby analogicznie do tych poprzednich decyzji przez nas zaproponowanych, żeby to prezes U R E mógł ustanawiać ten górny pułap Ceny gazu również dla małych i średnich przedsiębiorstw. Mam nadzieję, że to, że to będzie no, do zaakceptowania przez rządzących. Jeśli nie, to tak jak powtarzam to od kilku dni, naprawdę pojedźcie w, w kraj i pogadajcie z tymi wszystkimi, którzy mają utrzymać swoją firmę przy tak drastycznych podwyżkach cen energii, nie mówiąc już o innych wymiarach tej drożyzny, inflacji, która dla bardzo wielu może okazać się naprawdę zabójcza. Mamy dzisiaj też kolejny smutny rekord, rekord pandemiczny. To z punktu widzenia przedsiębiorców, na przykład takich, którzy prowadzą hostele czy restauracje, bary, też pojawia się znowu pytanie, w jaki sposób pandemia nie wpłynie na, czy nie wpłynie na ich, na ich firmy. I dobrze byłoby naprawdę zrozumieć, że na tym bardzo dramatycznym skrzyżowaniu inflacji, cen energii, pandemii, w dodatku jest zima i to dość mroźna w wielu miejscach, żeby jakby zrozumieć, że to jest ten moment, kiedy trzeba bezwzględnie taką pomoc świadczyć również przedsiębiorcom i tę rękę trzeba wyciągnąć jak najszybciej z pomocą.
Dzień dobry, panie przewodniczący, Angelika Całko, portal internetowy ewysmas kropka p l z tej strony. Panie przewodniczący, spotkanie dzisiejsze miało odbyć się w Sokołach w powiecie wysokomazowieckim, jednak z samego rana media otrzymały informację, że jednak spotkanie jest przeniesione do Zambrowa. Z jakiego powodu?
Mieliśmy gości dzisiaj w Sokołach i otrzymaliśmy informację, że przedsiębiorca, u którego mieliśmy dzisiaj gościć, otrzymał sygnały ze strony niektórych ludzi, że będzie się to wiązało dla niego z kłopotami. I no, z oczywistych względów nie, nie będę teraz wymieniał nazwiska tego gospodarza, chociaż państwo wiecie, to nie, nie, nie miała być tajemnica. Chcę tylko powiedzieć, że to nie jest pierwszy raz. Znaczy ja, ja strasznie wszystkich przepraszam i to mówię na przykład, na, na, naprawdę z, z, z głębi serca. Przepraszam tych wszystkich, którzy chcieli mnie, czy przy mojej pomocy także opinii publicznej, czy rządzącym powiedzieć o tym, jakie mają kłopoty. To nie są politycy, to nie są, to nie są działacze mojej partii, czy jacyś opozycjoniści, to są ludzie, którzy poczuli się opuszczeni. I ten, to, co stało się w Sokołach, ale to nie jest pierwszy raz. To znaczy ludzie chcą coś powiedzieć, zapraszają, kilkanaście godzin później dzwonią do nas i mówią: sorry, wybaczcie państwo, ale dostajemy sygnały, pogróżki, presję i, i, i boimy się. Znaczy Ja jestem do tego w jakimś sensie, znaczy, no muszę być uodporniony, mam grubą skórę, chociaż to, co się dzieje w telewizji rządowej w ostatnich dniach na mój temat i także na temat mojej rodziny, no to znowu przekracza nawet moją, moją wyobraźnię i granice mojej wyobraźni. To, co dzieje się na przykład z rodziną byłego szefa C B A, pana Wojtunika. Dzisiaj poinformował o kolejnych takich represjach i prowokacjach. Ktoś, udając numer telefonu, a to jest technicznie dość wymagająca operacja, dzwoni do jego córki mówiąc, twój tata nie żyje. Dzwonię z jego telefonu. Znaczy to są tego typu operacje w tej chwili. Znaczy w takim państwie żyjemy, że ja jestem osobą publiczną, ja nie jestem, ja nie stwarzam zagrożenia. Tak mogłoby się wydawać. Żyjemy w Polsce, która przestała być demokracją. Ludzie boją się ze mną spotkać, bo obawiają się, że spotkają ich za to represje. I ja bardzo przepraszam, jeśli komukolwiek sprawiłem kłopoty swoją obecnością, ale ja na pewno nie, tutaj nie, nie skapituluję się, nie poddam, ale strasznie mi jest przykro, że coraz więcej ludzi ma po prostu, odczuwa strach przed tą władzą.
Witam serdecznie. Mateusz Grzymkowski, T V N dwadzieścia cztery. Panie Przewodniczący, mm, chciałem zapytać się o sytuację covidową. E, Czy chociaż część tych zgonów w pandemii dałoby się uniknąć Pana zdaniem i jak w tej sytuacji, w której obecnie jesteśmy?
Znaczy problem ten, o którym od, no te, też Państwo przecież to komentujecie, informujecie od wielu, wielu miesięcy, to jest problem, w jaki, na ile rząd i administracja rządowa są zdeterminowane w walce z pandemią. Nie chcę już przypominać tego, co, co stało się jawne, czy to są słynne maile Dworczyka, czy to są wypowiedzi wprost ministra zdrowia, ekspertów z Rady Medycznej, którzy zrezygnowali z uczestniczenia w Radzie Medycznej. Więc ma, mam już całą jakby dokumentację i to już większość Polaków już wie, że ja, ja nie wiem, jakie to by przyniosło skutki. Przecież ja nie powiem, ilu ludzi mniej by umarło, gdyby podjęto takie decyzje. Ja nie chcę w żadnym wypadku yy, jakby pandemii używać do jakiejś polemiki politycznej, ale jedno nie ulega wątpliwości, że te działania, czy raczej pozorowane działania rządu, władzy w sprawie pandemii, to one w, no, w, w Polsce to już jest jakby, no, przekracza też skalę. To jest rzecz niespotykana w żadnym innym państwie europejskim. Tak otwarte i tak cyniczne podejście do pandemii, to znaczy nie zrobimy niczego, nie zaproponujemy żadnego rozwiązania, nie będziemy słuchali lekarzy, bo może to zaszkodzić nam w jakichś partyjnych grach albo w poparciu politycznym. Więc co do tego, jeśli chodzi o, to, o ten powód ogólny, to on jest oczywisty. Rząd dba o siebie i PiS dba o swój interes polityczny, nawet jeśli oznacza to zaniechanie jakichkolwiek działań w sprawie, w sprawie pandemii. Jeśli chodzi o te konkretne działania, też już sto razy o tym mówiłem, trzeba, y, y, jeśli y, z, ze względów, które ja byłbym w stanie zrozumieć, y, mówię tutaj o obowiązkowych y, powszechnych szczepieniach, bo jak Państwo wiecie, poza Austrią, która dopiero te, y, ostatnio podjęła decyzję o obowiązkowych szczepieniach y, y, ludzi powyżej osiemnastego roku życia, żadne inne państwo w Europie się na to nie zdecydowało. Ale wszędzie w Europie, wszędzie przyjęto zasady, które motywują ludzi, które skłaniają ludzi do szczepień i to jest na przykład realny covidowy, covidowy paszport i limitowanie dostępu do różnych przestrzeni dla ludzi, którzy nie chcą się ani testować, ani szczepić. No, jakby to są to też dość oczywiste, oczywiste takie kwestie. I no, osobną sprawą, najbardziej dramatyczną, to jest no, niewydolność ochrony zdrowia, bo ten, ta umieralność w porównaniu do ilości zachorowań w Polsce jest zatrważająco wysoka. Na to zresztą przyjdzie czas. Ja nie mam w tej chwili danych i instrumentów, żeby dokładnie sprawdzić, dlaczego w Polsce wskaźnik umieralności na kowida jest jednym z największych na świecie i największy w Europie. Znaczy, szczerze powiedziawszy, to jest dla mnie wciąż no, bardzo tragiczną, ale zagadką. Dlaczego to tak wyraźnie wykracza poza wszystkie jakby europejskie statystyki.
Katarzyna Polewko, Polsat News. Czy nadal, tak jak dwa dni temu, szansa na powstanie komisji śledczej ocenia pan na dziewięćdziesiąt procent? I jak ocenia pan słowa Marka Suskiego o kilkuset osobach inwigilowanych w ciągu roku?
No, jeśli chodzi o pana posła Marka Suskiego, to on świadczy nam bezcenną pomoc. Znaczy, nie, nie sądzę, jak znam pana Suskiego, żeby robił to intencjonalnie. Jeśli można go traktować jako takiego ochotnika wspierającego opozycję w, w próbie dojścia do prawdy, choćby w sprawie Pegasusa, to pewnie te jego słowa i działania nie były przez niego do końca przemyślane, ale w tym sensie bezcenne, że pokazujące jakby sposób myślenia w PiSie na temat podsłuchów. Takie rzucone przez niego słowa o tym, że o co ta cała wrzawa, przecież to nie cały naród jest podsłuchiwany, tylko raptem kilkaset osób.
No to pokazuje skalę zepsucia tej władzy, nawet jeśli pan Suski z tym swoim takim bardzo charakterystycznym wyrazem twarzy i uśmiechem nie zdaje sobie sprawy, jakie oskarżenie rzucił pod adresem obozu politycznego, pod adresem swojego, swojego rządu. I no, nie, nie trzeba chyba takiego bardziej spektakularnego powodu powołania komisji śledczej, jak słowa pana, pana Suskiego. Czy ta komisja powstanie? No, dzisiaj rano już spodziewaliśmy się tego, ja o tym też wczoraj mówiłem. Dzisiaj rano już doszły pierwsze sygnały o tym, że prezes Kaczyński i jego ludzie zaczęli pracować nad tymi posłami czy posłankami, którzy mieliby wesprzeć ten projekt o powołaniu komisji śledczej w Sejmie, a którzy są w obozie rządzącym mniej czy bardziej. I tak, ja się domyślałem, że ta praca ze strony Kaczyńskiego nad posłami, posłankami, żeby ich właśnie zastraszyć czy przekupić, że będziemy tego świadkami. Ale jaki ona efekt przyniesie, proszę mnie o to nie pytać. Znaczy na razie mamy, tak jak powiedziałem, i to była nie moja inicjatywa, tylko posła Kukiza. Z mojej strony była tylko zgoda, żeby okej, żeby jakby poszerzyć pakiet spraw, jakimi ma się zająć ta komisja śledcza, żeby ona też badała czas, kiedy ja byłem premierem, okej, na to wszystko była zgoda. I na razie były deklaracje wszystkich klubów i kół poza pisowskim, żeby, żeby taką komisję śledczą powołać. Czy zostaną im połamane kręgosłupy i, i zobaczymy.
Dzień dobry, Sylwia Wieczryńska, Polska Agencja Prasowa. Zostając w temacie komisji śledczej i jej powołania, czy nie sądzi pan, albo czy w pana ocenie e, sprawa, jaką miałaby się zająć ta komisja, nie jest zbyt szeroka i zbyt ogólna jak na komisję śledczą?
Znaczy zawsze można z komisji śledczej uczynić albo instrument pozwalający dojść do prawdy i do ujawnienia nadużyć, przekrętów, no, złych rzeczy, które robi władza, bo do tego właściwie komisja śledcza jest powołana, że, że jakby tracimy zaufanie do władzy i dlatego prowadzi się śledztwo, ponieważ państwo z jakiegoś powodu nie chce ujawnić prawdy o jakichś złych rzeczach, które się dzieją. Ale można też zrobić operetkę z komisji śledczej i takie przypadki też mieliśmy przecież w ostatnich latach, więc to zależy na końcu, to zależy przede wszystkim od intencji. Znaczy, jeśli większość, no w tym przypadku PiS, jeśli będą chcieli zrobić z tego parodię, czy groteskę, czy zablokować, zamrozić ten projekt, tak, no mają nadal większość w parlamencie i mogą to zrobić.
Dla mnie będzie jasne. To zresztą jest cytat z Kaczyńskiego. Nie, nie mówię o, o, o naszym gospodarzu dzisiejszym, tylko o Jarosławie Kaczyńskim, że jeśli ktoś boi się powołania komisji śledczej, to już jest winny. Więc ja te słowa mu dedykuję. Boisz się powołać tę komisję śledczą, to znaczy, że już jesteś winny. Odpowiadasz za y, nielegalne y, podsłuchiwanie ludzi i za y, bardzo takie y, no, dwuznaczne, żeby nie powiedzieć jednoznacznie złe okoliczności zakupu i decyzji o tym, żeby używać tego typu instrumentów jak Pegasus. Więc jeśli PiS zablokuje tę komisję, albo jeśli ją przekształci właśnie w taką operetkową komisję, to dla mnie będzie jasne i przyjdzie ten moment, kiedy to wyjaśnimy w szczegółach, że Jarosław Kaczyński jest za to personalnie odpowiedzialny.
Joanna Sawicka, Polityka Insight. Panie Przewodniczący, ja mam pytanie o wyborców opozycyjnych o poglądach lewicowych. Pan dosyć ostro atakuje obecną lewicę i chciałam pana spytać o pana pogląd, co się powinno wydarzyć na, po lewej stronie sceny politycznej, jeżeli rzeczywiście opozycja chciałaby przejąć władzę. Czy, yy, czy pan yy, jako razem z Platformą Obywatelską stworzy jakieś propozycje dla tej części sceny politycznej? Czy uważa pan, że obecna lewica powinna jakoś przetrwać i być może powstać tam jakaś koalicja? Czy być może jest jakieś nowe miejsce na nową partię polityczną? Co zrobić, żeby kilkaset tysięcy wyborców nie zostało pod progiem, gdyby obecna lewica miała spaść pod próg wyborczy?
Ja mam pewien kłopot, żeby odpowiedzieć na to pytanie, bo ja nie przypominam sobie ani jednego zdania, w którym atakowałbym polską lewicę. Nie, zadaję pytanie, to, to ułatwię może. Ja zadaję pytanie, czy y, fakt, że y, Włodzimierz Czarzasty i jego najbliżsi współpracownicy są nieustannie obecni w pisowskich prorządowych mediach i tam koncentrują się wspólnie z pisowskimi aparatczykami atakami na inne partie opozycyjne, na mnie, na Platformę. Czy to jest sposób, no, czy to jest do zaakceptowania i czy to nie oznacza, że w przyszłości można się spodziewać współpracy pana Czarzastego z Kaczyńskim także po następnych wyborach, co zmarnowałoby wysiłek i nadzieję milionów Polaków. To jest moje pytanie i każdego dnia dostajemy po raz kolejny odpowiedź, że tak, tego typu ryzyko istnieje, bo każdego dnia widać wyraźnie tę gotowość do takiej politycznej współpracy i wspólnych akcji przeciwko innym partiom opozycyjnym, jakie partia Włodzimierza Czarzastego i wspólnie z mediami pisowskimi prowadzą. To jest mój niepokój i go Uczciwie przedstawiam, ale dlatego, bo widzimy i słyszymy wszyscy to samo. Natomiast nie mam zamiaru nie, ani się wtrącać w życie polskiej lewicy, ani jej atakować. Jest tam wielu wspaniałych ludzi. Wrażliwość lewicowa jest absolutnie potrzebna i jestem przekonany, w Koalicji Obywatelskiej, w Platformie są środowiska i ludzie, którzy taką wrażliwość prezentują. W ruchu Szymona Hołowni są tacy ludzie, w Polskim Stronnictwie Ludowym, które jest konserwatywne w wielu wymiarach, ale jest także wrażliwe społecznie. Powstała Polska Partia Socjalistyczna z tych ludzi, których Włodzimierz Czarzasty odrzucił. To są też bardzo ciekawe postaci, więc ja jest, znaczy dla mnie współpraca z polską lewicą jest czymś oczywistym i w ogóle nie wymagającym, nie wymagającym komentarza. Jedyną zagadką, i to nie jest tylko mój, moja obawa, bo to słyszę także z obozu, ze środka lewicy, jedyna obawa jest taka, że my wszyscy nacharujemy się, żeby spełnić nadzieję tych, którzy chcą odsunąć PiS od władzy, a na końcu może się okazać, że są jacyś politycy, którzy dzisiaj, będąc w opozycji, jutro będą gotowi współpracować z Kaczyńskim. Tak, tego się obawiam i o tym mówię. Proszę bardzo.
To jeszcze w temacie komisji śledczej. Chciałam spytać, bo głosy opozycji plus cztery głosy posłów koła Kukiz to się równa dwieście trzydzieści, to znaczy, że nie macie większości potrzebnej do przegłosowania komisji śledczej. Czy ktoś z opozycji rozmawiał z którymś z posłów z klubu PiS lub z dwóch niezależnych, którzy wspierają PiS w sprawie poparcia tego wniosku o komisję?
Ja mogę potwierdzić pani intuicję czy, czy pani obliczenia. Rzeczywiście wydaje się, że jeśli właśnie, jeśli nie będzie jakiejś presji czy szantażu pod adresem tych, którzy się zdecydowali zadeklarować poparcie, że chyba dzisiaj to jest dokładnie dwieście trzydzieści na dwieście trzydzieści. Ale ja tych rozmów nie prowadzę, jak państwo wiecie, ja nie jestem parlamentarzystą, więc te pytania powinny być skierowane do szefów klubów. I ja wiem, że są sygnały od tych, którzy nie są bezpośrednio członkami PiSu, że no dla nich fakt, że te, te sprawa, ta sprawa Pegasusa tak śmierdzi, jest też bardzo dyskomfortowy i że naprawdę myślą o tym poważnie, czy nie wesprzeć idei, idei Komisji Śledczej, ale co tam na końcu tak naprawdę im w duszach i, i w głowach siedzi, no nie, nie wiem. Zobacz. Jest to na pewno bardzo ciekawa jakby próba dla tych ludzi przede wszystkim. Znaczy, czy, czy staną po stronie nie opozycji, tylko po stronie prawdy, czy staną po stronie Kaczyńskiego, który tę prawdę o Pegasusie będzie chciał na pewno ukryć najgłębiej, jak to możliwe.
To, co mówił pan marszałek Zgorzelski wczoraj w Radiu Tok F M o tym, że już na najbliższym posiedzeniu Sejmu dwudziestego szóstego i siódmego stycznia opozycja będzie próbowała e, naciskać na, e, czy e, zmobilizować panią marszałek Witek do tego, żeby głosować ten wniosek.
Ja bardzo szanuję pana marszałka Zgorzelskiego, ale jakby nie, nie, to nie jest moje zajęcie komentować jego opinię. Znaczy nie, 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 nie. Proszę pytać o to pana marszałka Zgorzelskiego. Ja nie mam wiedzy w, w, w tej sprawie.
Adam Dąbrowski, Polskie Radio Białystok. Panie Przewodniczący, zaczął pan ten briefing stwierdzeniem, że ci, którzy chcą się z panem spotkać, mają problemy. Czy to, że pan się spotyka w całej Polsce, w różnych miejscach, ma przynieść jakąś, jakieś korzyści tym ludziom, z którymi pan się spotyka? Dlaczego pan jeździ i spotyka się osobiście z przedsiębiorcami?
Ja zacząłem briefing nie od tego tematu, bo o to mnie spytano. Ja zacząłem ten briefing od bardzo optymistycznego komunikatu, że długo i szczerze rozmawiałem o sytuacji tego hostelu z panem Kaczyńskim i że to może być symbolicznie jakby taki znak, że można rozmawiać nawet, nawet jeśli nazywa się Tusk i Kaczyński. Ta para, no to i, i tak można rozmawiać. Ale oczywiście to taka sytuacyjna anegdota. Natomiast no, proszę nie czynić, no, nie, pan tego nie robi, ale nawet nie warto, już nie mówię o zarzucie, ale chyba nawet znaku zapytania nie warto stawiać nad tym faktem, że polityk, lider partii opozycyjnej chce bezpośrednio z ludźmi rozmawiać, a nie siedzieć tam na Wiejskiej czy w, w siedzibie swojej partii i oglądać telewizję. To, to jest moje oczywiste zadanie i to jest, ja się, ja się zobowiązałem, że będę starał się jeździć po kraju. To dzisiaj nie jest łatwe, no wiemy okoliczności głównie pandemiczne, więc nie, trudno robić wielkie zebrania, wiece czy manifestacje. Natomiast no, staram się ten czas wykorzystać na bezpośredni kontakt z ludźmi, ale to wynika też z faktu, że my do, bardzo dużo takich alarmów dostaliśmy i że ludzie czują się właśnie bardzo osamotnieni w tej sytuacji, w której przychodzi do nich nie ktoś z pomocą, tylko przychodzi do nich rachunek na gaz o czterysta, pięćset, sześćset procent wyższy. I są naprawdę niektórzy w rozpaczy. To nie dotyczy może dzisiejszego gospodarza, bo on jest, to jest dość duża jednak firma i, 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 i na pewno dadzą, dadzą radę, ale są naprawdę w Polsce tysiące, setki tysięcy ludzi, którzy prowadzą najdrobniejszy biznes i którzy mają poczucie kompletnego opuszczenia, osamotnienia i takiego i totalnego bałaganu, jeśli chodzi o propozycje, jakie, jakie między innymi w Polskim Ładzie się pojawiły. Te, Wystarczy porozmawiać z dowolnym księgowym, księgową, które mają przygotować wypłaty albo zinterpretować przepisy Polskiego Ładu i, i naprawdę ludzie łapią się za głowę, a niektórzy płaczą autentycznie, kiedy, kiedy widzą, co się, co się z tym dzieje. Więc oczywiście moim zadaniem no, jest być z tymi ludźmi, chociaż tak jak powiedziałem dzisiaj na początku, nikomu nie chciałbym zaszkodzić, jeśli kontakt ze mną ma oznaczać odwe-, odwet czy zemstę ze strony rządzących. Chociaż to jest absurdalne, tak naprawdę, że w ogóle o tym rozmawiamy, muszę powiedzieć, to jest straszne. Znaczy, bo no, yy, no tego nie było od kilkudziesięciu lat, żeby ludzie się bali z kimś spotkać, bo władza się może y, odwinąć i, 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 i zrobić krzywdę. Czy ja mogę pomóc? Mogę pomóc. To znaczy, nie, przecież ja nie, nie, nie przywiozę podarunku nikomu, ale przywożę na przykład tutaj informację, że jest realna szansa, jeśli te poprawki senackie zostaną przyjęte, żeby objąć ochroną, czyli tym maksymalnym pułapem, który po-, mo-, może być ustanowiony przez szefa Urzędu Regulacji Energii, y, Energii y, y, i w związku z tym na te naj-, przynajmniej na te najtrudniejsze miesiące obniżyć podwyżkę urzędową decyzją, obniż, obniżyć podwyżkę cen gazu małym i średnim przedsiębiorcom. To jest możliwe. Ja wiem, że to jest kosztowne, tylko okej, no dzisiaj jest, stoimy przed dylematem. To jest kosztowna decyzja dla państwa, chociaż jak zauważyliście, ta władza jest w stanie wydawać gigantyczne pieniądze zupełnie w, w, w bardzo dziwny sposób i bardzo hojna jest ostatnio dla siebie, więc moim zdaniem jest możliwe podjęcie tej decyzji także jeśli chodzi o finansowy aspekt. Przypominam, że dzięki naszemu wnioskowi, dzięki naszej presji udało się także przeznaczyć gigantyczne pieniądze na polski gaz, znaczy na P G N I G. I po raz kolejny pytam i po raz kolejny nie mam odpowiedzi na to pytanie ze strony pana Sasina, pana Morawieckiego yy, czy szefów P G N I G. Dlaczego te sześćdziesiąt ponad miliardów złotych w różnych formach, które ustawowo zostały przeznaczone na P G N I G, czyli na polskie gazownictwo na trzy lata, co teoretycznie powinno wystarczyć na bezpłatny gaz dla wszystkich Polaków na te trzy lata. Co, co, co z tymi pieniędzmi się dzieje, co z tymi pieniędzmi ma się dziać, skoro równocześnie nadal utrzymujecie te drastyczne, drakońskie podwyżki cen gazu? Ja tego po prostu nie rozumiem. Dziękuję, miłego dnia życzę i mam nadzieję, że niko, nikomu, nikogo z was krzywda nie spotka z tego tytułu, że spotkaliśmy się dzisiaj w Zambrowie.